Rozdzielmy się i szukajmy dowodów.
Auć!
Nienawidzę tych drążków.
Jejku, ten facet jest niezły.
Kurczę, patrzcie na to. Po co mu tyle siana?
Konie jedzą siano.
Sędzia Widmo ma konia.
Nocny jeździec!
Szybko, schowajmy się.
Ech, czy on musiał zdejmować koszulkę?
Przynajmniej teraz wiemy, po co mu siano.
Nieważne, on jest sędzią widmo, to pewne.
Nie, nie jest.
Tak jest.
Nie, nie jest.
Tak jest.
O kurczę! Nie, nie jest!
Ostrzegałem was! Teraz was zabiję! Szeryfie Stone, jesteś najgorszym stróżem prawa w historii dziejów i uwierz mi, wiem, o czym mówię.
To bardzo mocne słowa.
Już czas, żebyś oddał odznakę.
Nocny jeźdźcu, ocaliłeś nas! Nie jest zbyt rozmowny.
Woli pisać na swoim blogu. Nie znoszę go.
No dobra, chodźmy już.
Na stado panamskich gargulców, Fred, co tu się dzieje?
Tato, a ty co tutaj robisz?
Właśnie szukałem szeryfa.
Zmienił pan zdanie co do nagrody?
Lepiej, zwalniam cię. Co? O nie, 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 nie skończyłem. Kiedy odejdziesz, sędzia Widmo będzie mógł zostać szeryfem kryształowego zdroju.
Ale to nie jest wina szeryfa. To sędzia jest złym gościem.
Zabiorę tę odznakę.
Możesz mi zabrać odznakę, ale na zawsze zostanę szeryfem Bronsonem Stone'em. To jest moje imię. Mama dała mi je przy narodzinach.
Zaraz, naprawdę masz na imię szeryf?
Moja mama wybiegała w przyszłość. Przez to, co się stało, pęknie jej biedne serce.
Szeryfie, proszę zaczekać!
Jazda, Greg! Ha, ha! Ha!
Burmistrzu Jones, popełnia pan błąd.
Nie sądzę. Wiecie, ile będę płacił naszemu nowemu szeryfowi? Nic. Sędzia Widmo jest mi bardzo oddany. Zaoszczędzę fortunę na służbę zdrowia i amunicję.
To nie w porządku. Słuchajcie, musimy szybko wyjaśnić tę sprawę.